Call center kojarzy Ci się z infolinią, na którą dzwonisz, dzwonisz i nie możesz się dodzwonić? Błąd! Mam na imię Alicja i zapraszam na krótki cykl Zalety outsourcingu call center. W dzisiejszym odcinku zaczniemy od podstaw, czyli dlaczego prowadzenie telefonicznej obsługi klienta jest kluczowe dla biznesu. Zaczynamy! Znasz tę sytuację, gdy musisz szybko coś załatwić, a głos na infolinii w kółko powtarza:
Jesteś trzeci w kolejce, jesteś trzeci w kolejce, jesteś trzeci w kolejce.
I po jakimś czasie połączenie nagle się przerywa? Nikt z nas tego nie lubi. Dlaczego tak jest? Powodów może być wiele. Za mało osób odbierających połączenia, brak odpowiedniego systemu do obsługi infolinii, złe zarządzanie czy natłok innych obowiązków. Wiele firm nie ma doświadczenia w prowadzeniu zdalnej obsługi klienta i zamiast powierzyć obsługę profesjonalistom, samodzielnie próbuje stworzyć odpowiedni dział. Chciałabym podkreślić, że obsługa klienta to nie tylko odbieranie telefonów albo dzwonienie do kogoś, z czego wiele osób nie zdaje sobie sprawy. Konsultant musi być specjalistą w swojej dziedzinie, czyli posiadać szeroką bazę wiedzy na temat usług czy produktów marki, dla której pracuje. Musi być odpowiednio przeszkolony do prowadzenia zdalnej obsługi, a podczas codziennej pracy musi mieć wsparcie od wykwalifikowanego przełożonego. Spójrzmy na twarde dane dotyczące preferencji klientów i wspólnie wyciągnijmy z nich wnioski. Według raportu Genesis aż dla 58% badanych najlepszym sposobem na kontakt z przedsiębiorstwem jest rozmowa telefoniczna. Drugie miejsce zajęła osobista rozmowa z doradcą, która w postpandemicznej rzeczywistości nie jest taką oczywistą sprawą, a jedynie 3% badanych wskazało media społecznościowe i forum firmowe jako dogodny sposób komunikacji. Z czego wynika popularność telefonu? Po dekadzie w branży jest to dla nas oczywiste. Dla klienta liczy się czas, a telefon nadal jest najszybszym sposobem na uzyskanie odpowiedzi nawet na najtrudniejsze pytanie. Klienci bardzo cenią sobie system IVR, który został stworzony po to, aby ułatwić połączenie, a nie wydłużać jego czas. IVR, czyli system zapowiedzi głosowych. Takie menu głosowe, które umożliwia nam wybranie tematu rozmowy i kieruje do kompetentnej osoby. Możliwe, że zastanawiasz się teraz, no dobrze, ale gdzie odpowiedź na pytanie, jaką ja mam korzyść z prowadzenia telefonicznej obsługi klienta? Przecież klient i tak wybierze mój produkt, a na infolinię zadzwoni góra 2 razy w życiu?
Okej, nawet jeżeli zadzwoni tylko dwa razy, to miejmy pewność, że zostanie profesjonalnie obsłużony, że jego połączenie zostanie od razu odebrane, a sprawa, z którą dzwoni, rozwiązana. Co więcej, gdy zadzwoni ponownie, ty będziesz wiedzieć, czego dotyczył poprzedni telefon i będziesz mógł budować relacje. Jeżeli klient otrzyma kompletną obsługę przez kompetentnego konsultanta, to będzie zadowolony. A jak wiadomo, kluczem do serc klientów jest budowanie najwyższej satysfakcji odbiorcy przy każdym możliwym kontakcie z firmą. Pamiętaj, że od tego, jak traktujemy klientów podczas kontaktów telefonicznych, uzależniony jest sukces firmy na rynku. Na dziś to wszystko. Zapraszam Cię do śledzenia naszego kanału. Nowy filmik z serii Zalety outsourcingu call center każdy wtorek. Jeżeli bardziej przemawia do Ciebie tekst, a nie wideo, zajrzyj na naszego LinkedIna bądź bloga. Do zobaczenia za tydzień.